Bilansujemy. Mangan z siódmego stopnia utlenienia redukuje się na drugi, czyli to przejście tutaj. Mangan przyjmuje 5 elektronów, natomiast chlor z minus pierwszego utlenia się na zerowy. I teraz od razu piszemy, ponieważ tutaj mam Cl2, potrzebuję tutaj dwóch atomów chloru, od razu napiszmy sobie dwójkę i wtedy mogę napisać, że chlor utlenia się z minus pierwszego na zerowy o jeden stopień utlenienia, ale ponieważ mam tutaj dwa atomy chloru, to tracimy dwa elektrony i bilansujemy. 5, 2, czyli tutaj razy 2, a tutaj razy 5. Czyli potrzebuję HCl-u nie 2, a od razu razy 5, 10. Otrzymam wówczas chloru cząsteczkowego 5, mangan razy 2. W tej reakcji stopnie utlenienia zmieniają trzy pierwiastki. Arsen z trzeciego stopnia utlenienia utlenia się na piąty, siarka z minus drugiego utlenia się na szósty. Natomiast azot z piątego redukuje się na drugi. Ta informacja, o której mówiłam, która umożliwi nam w ogóle zrobienie tutaj tej reakcji redoks, to jest to, że siarczek arsenu jest nierozpuszczalny w wodzie i w momencie, kiedy taki jeden siarczek arsenu przereaguje, to utlenią się dwa arseny i trzy siarki. I mogę to napisać jeszcze, zobaczcie, tutaj mam zarówno dla arsenu i dla siarki utlenienie, mogę to napisać w jednej reakcji połówkowej. Proces utleniania, czyli utleniamy jon SO3 2- do jonu SO4 2-. Produkujemy wówczas dwa elektrony, ponieważ siarka utlenia się o 2 stopnie utlenienia. Mamy środowisko kwasowe, w związku z tym możemy korzystać z jonów H+, które tutaj w tym przypadku dopisujemy po prawej stronie i korzystamy w substratach z cząsteczki wody. Natomiast proces redukcji, redukujemy jon manganianowy 7 do prostego jonu Mn2+ o 5 stopni utlenienia, czyli 5 elektronów, po lewej stronie 6 minusów, po prawej 2 plusy, mamy środowisko kwasowe, korzystamy z 8 jonów H+, czyli dopisujemy w produktach 4 wody.
No dobra, to ja poproszę teraz Martynę. Równanie reakcji, które prowadzi do otrzymywania wodorotlenku niklu 2.
To już w tej formie jonowej skróconej.
W tej formie.
To będzie Ni2+, dodać 2OH-.
Okay. Pięknie.
Powstaje nam NiOH2 jako osad
Pięknie. Dobra. A teraz charakter chemiczny tego wodorotlenku niklu 2. Skoro z zasadami nie reaguje, a z kwasami tak, to będzie
zasadowy.
zasadowy. Dobra. I teraz redoksy tutaj, nie? Chwilka na redoksy.
To co mamy już redoksa? Czyli mamy tak, cyna z drugiego na czwarty stopień utlenienia, czyli mamy utlenianie, 2 elektrony plus 2. Możecie pisać albo plus 2 po prawej stronie, albo minus 2 po lewej stronie, nie ma to znaczenia. Później mamy chrom. Chrom z szóstego przechodzi na plus trzeci stopień utlenienia. Zauważcie, że tu są dwa chromy, więc najpierw dajemy dwójkę, żeby się zgadzało. Liczymy elektrony. Z szóstego na trzeci to są 3, razy 2 chromy to będzie 6. Redukcja, czyli po lewej stronie 6 elektronów. Ładunek liczymy. Z dichromianów mamy minus 2, z elektronów minus 6, czyli razem minus 8. Po prawej stronie jest plus 6. Dodajemy H plusy, bo to one są tutaj w środowisku, więc dodajemy po lewej stronie tyle, żeby się wyrównał ładunek, czyli 14 aż i po prawej stronie wtedy 7 wód. I teraz tylko liczymy jeszcze, żeby się elektrony zgadzały, musimy wtedy pomnożyć pierwsze równanie razy 3, no więc wpisujemy przed cyny, wpisujemy trójki, tutaj przed chrom musi być 2, przed wodę musi być 7, przed H plusy 14 i wszystko się zgadza. Obserwacje jakie będą, Marcelina?
Zmiana zabarwienia
Z
pomarańczowego,
na
zielony.
zielony. Nie mam takiego, no taki mniej więcej będzie.